Przy okazji Wielkopolskiego Dnia Cebuli, który organizujemy wspólnie z firmą KMK Agro, KMK Maszyny oraz naszymi partnerami, m.in. firmą Agrarius, odwiedziła nas pani dr Anna Ambroszczyk. Dziś typowo o cebuli, ale co nas czeka w najbliższym czasie? Żniwa jeszcze nie w pełni. O czym powiemy?
Powiemy o tym, czyli złocie każdego rolnika, każdego ogrodnika, czyli resztkach pożniwnych.
Świeża słoma.
Bardzo ważna rzecz, akurat jesteśmy właśnie przed zbiorami i rolniczymi, i zbiorami warzywnymi, więc warto zagospodarować to, co nam na polu zostaje.
W jaki sposób?
Przede wszystkim stosując odpowiednie produkty, czyli tradycyjnie nawóz azotowy, proponuję Full Terminator, bo to nie tylko sam azot, to również mikroelementy, to również kwasy humusowe, czyli kompleksowe działanie na rozkład.
Jaka dawka?
Od 2,5 do 5 litrów, w zależności od tego, ile tych resztek mamy. Jeśli jest ich więcej, większą dawkę.
Wspomagamy to bakteriami.
Wspomagamy bakteriami na przykład Biprotect, czyli bacillusem. Świetna bakteria, która będzie przyspieszała rozkład materii organicznej, ale również udostępni te składniki, które z tej materii organicznej nam zostaną dla roślin następczych, które będziemy sadzić.
Bardzo ważne, należy podkreślić, że dobrze shumifikowane resztki pożniwne to od 150 nawet do 300 kg NPK.
Tak jest, tak jest. To jest naprawdę złoto.
I wzrost próchnicy.
Po prostu złoto, które możemy wykorzystać.
Zagospodarowanie resztek pożniwnych, napowietrzenie gleby, likwidacja agrofagów, patogenów, to jest bardzo ważne.
Tak jest. Tak, bardzo ważna rzecz, właśnie stosując preparaty bakteryjne, również wpływamy na dużą fitosanitarność ziemi, co jak najbardziej przy uprawach warzywnych jest pożądane, tak, żeby była po prostu zdrowa gleba.
Dzisiaj 22 lipiec, półmetek sezonu, a już z niektórymi z klientami i z Wami jako partnerami biznesowymi Sobecki Doradztwo myślimy nad przyszłym sezonem. Jesień, zima to czas na zaplanowanie przyszłego sezonu. Także widzimy, że w tym trudnym roku bakterie, które razem promujemy, pomagają nam w uprawach korzeniowych, czy przede wszystkim, to jest bardzo ważne, zagospodarowanie resztek pożniwnych, temat na lato, na ten czas.
Tak jest. Tak jest. Tak.
Przygotowanie gleby już pół roku wcześniej pod warzywo.
Tak jest. I jeszcze jedną ważną rzecz chciałam powiedzieć. Wszyscy wiedzą, że azot trzeba dawać na resztki pożniwne, ale pamiętajmy, że to nie azot rozkłada je. To bakterie, które żywią się azotem, powodują rozkład materii organicznej.
Tak jest. Dziękujemy naszemu gościowi, pani doktor Annie Ambroszczyk.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.